Witam Państwa serdecznie. Bardzo się cieszę, że mogę dzisiaj być z Państwem i opowiedzieć o bardzo ciekawej historii, która mnie zainteresowała i mam nadzieję, że Państwa również tak samo mocno zainteresuje. Posłuchajcie. Mieszkam sama w trzypokojowym mieszkaniu. Odkąd syn się ożenił, swaci pomagają mu we wszystkim. Pomogli kupić mieszkanie, samochód, zdobyć pracę. Nie uważam, że powinnam im pomagać. Nie miałam nic przeciwko wczesnej, wczesnemu małżeństwu syna. Wiktor ożenił się zaraz po studiach siedem lat temu. Oczywiście nie byłam zachwycona i powiedziałam wyraźnie, nie licz na moją pomoc. Jeśli chcesz założyć rodzinę, bądź dorosły i niezależny. Znajdź pracę i mieszkanie dla siebie i żony. Zapewnij rodzinie dobre życie. Irena mieszka w trzypokojowym mieszkaniu, ale ma jeszcze jedno mieszkanie do wynajęcia. Jest spokojną kobietą, jednak żyje dla siebie. Pewnego dnia zadzwonili do niej rodzice synowej. Okazało się, że syn z żoną wyjechali na wakacje na tydzień za granicę. Dzieci zostawili pod opieką rodziców synowej. Starsze z nich ma półtorej roku, a młodsze zaledwie kilka miesięcy. Swatka zapytała mnie, czy mogłabym zabrać starszego wnuka, chociaż na kilka dni do siebie. Oczywiście, że nie, się, się nie zgodziłam. Nie chciałam brać na siebie tak dużej odpowiedzialności. Widywałam wnuki dwa razy w roku z okazji świąt i to przez kilka godzin. A co dopiero wziąć do siebie na kilka dni. No cóż, jeśli nie jesteś w stanie się nim zaopiekować, rozumiem. Gorzej byłoby, gdybyś zgodziła się zabrać dziecko i tego nie zrobiła. Nie gniewam się, odpowiedziała swatka. Tak myślę, o co mogłaby się gniewać swatka. Od zawsze żyją bliżej z córką i zięciem niż ja. Swat załatwił synowi dobrą pracę, pomogli im kupić mieszkanie, samochód. Ciągle przesiadują u dzieci, nie ma dnia, żeby ich nie odwiedzili. Nie rozumiem, dlaczego tak niańczą dzieci. Oni mają już po trzydzieści lat. Najgorsze jest to, że uważają, że ja również powinnam ich wspierać. Z siebie zdjąć i dać synowej, bo młodzi potrzebują więcej. Ale tak nie jest. To dzieci nam powinni już pomagać, a nie my im. Przyjaciółka Ireny nie zgadzała się z jej zachowaniem. Ja bym tak nie mogła. Nie mogłabym wyrzucić syna z domu, żeby poszedł do obcych ludzi. Tym bardziej, gdyby założył rodzinę. Przecież masz tak duże mieszkanie. Okazuje się, że to swaci pomogli mu więcej niż ty. Niech robią co chcą. Irena nie była zadowolona z opinii przyjaciółki.
Oni ci się odwdzięczą na stare lata. Zobaczysz. Trudno. Pójdę do domu opieki. Sama udzielasz mi rad, a zobaczysz, jak tobie się dzieci odwdzięczą. Życie jest czasami nieprzewidywalne. Plata nam różne figle. Jak byście postąpili w takiej sytuacji? Być może spotkaliście się z, z podobną historią. Dajcie znać w komentarzu. Do usłyszenia.